Cześć! A w zasadzie...
Cześć! A w zasadzie Gamardżoba, bo jesteśmy w Gudauri.
Gudauri to największy gruziński kompleks narciarski i postaramy się wam pokazać, jak to wygląda i jak zorganizować taką podróż.
I jak nie zjeżdżać?
A jeśli twoje pierwsze skojarzenie z Gudauri wygląda tak, to spróbujemy to zmienić.
Jak jest?
Gudauri!
Co prawda sami też mieliśmy pecha, głównie do pogody, chociaż nie tylko.
Idziemy szukać złodzieja. Dostaliśmy info, że jest człowiek od monitoringu.
Ale wywieźliśmy z Gruzji szczęście.
No i...
Zacznijmy od początku.
Kierowca, jak ci się jedzie drogą wojenną?
Świetnie. Chociaż wolałbym, żeby się nazywała inaczej.
Żeby była drogą pokojową.
Gruzińska Droga Pokoju. Ale tak, droga nazywa się Gruzińską Drogą Wojenną. Prowadzi od Tbilisi do Władykaukazu w Osetii. I sto osiemdziesiąt. Ziom. I jest taką, no, jedną z większych, z popularniejszych atrakcji Gruzji. Jest to też jedyne otwarte przejście graniczne między Gruzją a Federacją Rosyjską. I widzieliśmy koszmarne korki ciężarowe, e, które są tutaj ponoć standardem. A nasza miejscowość docelowa znajduje się niedaleko najwyższego punktu na trasie.
To może jeszcze szybki zerk na mapę Gruzji. Największy i najpopularniejszy resort na Kaukazie znajduje się tutaj, ale wybrać można też kilka innych miejscówek. Na północ od Kutaisi, w Svaneti, jest Mestia. Na południu, w Adżarii, tej od Haczapuri Adżaruli, znajdziemy kurort Goderdzi, a jadąc stamtąd na wschód w Borżomi, tym od wody mineralnej, jest Bakuriani, najstarszy z gruzińskich kurortów zimowych. Ale zdecydowanie mekką jest dziś Gudauri, położone mniej więcej w połowie wspomnianej gruzińskiej drogi wojennej.
Nie ma konieczności zabierania całego sprzętu ze sobą, nart, kijów, butów. Można to tutaj na miejscu wypożyczyć w niezliczonej ilości wypożyczalni. My akurat skorzystaliśmy z przyhotelowej i jedna doba pełnego setu w wersji premium, buty, narty, kije kosztowała, kosztuje pięćdziesiąt pięć lari za dobę, za osobę. Jak tam?
No ale wiesz, oni mają possibility.
Dobrze, pada śnieg, a to dobry znak, bo podobno na trasach jest trochę ym, kamieniście.
Kamieni. Trochę.
<laughs>
Ola, Zosia, pilnujcie mnie, bo ja nie mam telefonu. Tu jest, tu jest pijana ziemia, ona mi ucieka spod nóg.
Pijana ziemia. Mario mówi, że to jest pijana ziemia, ucieka spod nóg.
Skoro nic nie widać na stoku, jedziemy zobaczyć coś poza nim. Chociaż wycieczkę tę też czarno widzę. To może
Element animalny.
ciekawostka o owczarkach środkowoazjatyckich.
Będąc szczeniętami, mają ukręcane, urywane uszy, żeby później nie przeszkadzały im w walce z innymi psami i ze zwierzętami dzikimi, żeby nie traciły tych uszu w walce.
Chodź, misiu mały, to twoje łóżko. Ojej.
Biedny ucho. Niedźwiedź wprowadził nas na najwyższy punkt na gruzińskiej drodze krzyżowej. Na gruzińskiej drodze wojennej. Przełęcz Krzyżowa. Jest krzyż jeden. Jest krzyż drugi.
To jest najwyższy punkt na drodze wojennej.
Którą chcieliśmy przejechać do Kazbegi, ale był straszny korek. Najgorzej smrodzą rosyjskie ciężarówki.
No myślę, to jest jakiś kamaz, to z racji na wiek.
No dobra, ale, ale jadą tadżyckie, armeńskie, przeróżne.
Ojej, ale jak? O, panie.
Udało się, udało się znaleźć w Gudauri autentyczne gruzińskie jedzenie, sadzele, co nie było wcale takie proste, bo w dużej mierze tutaj oferta gastronomiczna zbudowana jest na takich eleganckich, fancy knajpkach. Tymczasem tutaj koło krowy jest takie miejsce, gdzie panie, babcie kleją te chinkali. Jak grzybki?
Pychota. Bardzo lubię ten ich serek.
Dlaczego warto przyjechać na narty do Gudauri? Bo nigdy nie wiesz, czego się spodziewać. Po dniu pierwszym zaginęły narty. Poprosiliśmy ochronę o ogarnięcie tego koło godziny osiemnastej. Dostaliśmy info, że rano będzie jasne i że spokojnie od dziesiątej będziemy mogli zacząć zjeżdżać. No a przed dziesiątą dowiadujemy się, że chłopa od monitoringu jeszcze nie ma i że najpóźniej będzie o dwunastej. No i co zrobiłaś z nartami?
Nie wiem, zostawiłam w narciarni. Yeah? Okay. It's ready. Let's do it.
Okej?
Tak jak wypożyczalni przed chwilą dziwiłam się, że jak to jest możliwe, że to nie jest problem, bo dla mnie jest to problem.
Że zaginęły narty.
<laughs> Zaginęły narty, no halo. Jakby z tego żyją, że je wypożyczają. A ziomeczek, jak wychodziłam, zaczepił mnie i mówi, a wiesz dlaczego dla nas to nie jest problem? Mówię, no nie wiem, ale też bym tak chciała. To jak tu zostaniesz przez rok, to zrozumiesz.
Idziemy szukać złodzieja. Dostaliśmy info, że jest człowiek od monitoringu. No to są właśnie Zofii narty. Jeszcze, ciekawe, czy jeszcze kije sobie dobrą. Ja się czuję jak taki młody chemik. To jest najbardziej zdradliwe, bo ja nie wiem, ile tam się kryje, nie? Kolejna fantastyczna rekomendacja gastronomiczna dla Gudauri.
Nareszcie chinkali, które mogę zjeść też ja, bo jest nie z nadzieniem mięsnym, tylko z nadzieniem serowym.
Duża część dostępnego w Gudauri e, zakwaterowania to są takie apartamenty. Bardzo często mają one powierzchnię dwudziestu dwóch, dwudziestu siedmiu metrów, gdzie na bookingu zobaczycie, że w teorii można tam zakwaterować cztery osoby. No ale nie jest to najbardziej komfortowa opcja.
Lamborghini.
Ale to pizza! Normalna pizza!
Нет, что это хачапури грузинский. Ламборджини кулинарном мире внутри сыр, сверху сыр.
Lamborghini.
Вообще супер, смотрите.
Słuchaj.
Żabka jak Lamborghini.
No wspaniałe. Wspaniałe. Ja obawiałam się, że za bardzo nie będę miała tutaj co jeść um, i że będzie głównie mięsne menu, a tu jest tyle sera, tyle opcji serowych, wszystko z serem można zjeść, więc dla wegetariańców polecam.
Gituwa.
To jest niesamowite. Niby zwykłe mięso z grilla, po prostu gruzińskie, no.
Jak oni to robią?
Ale śpiewa. Dzień dobry, dzień dobry. O, Nika, patrz. Przyjacielu.
Serce na dłoni.
Serio, jestem bardzo szczęśliwy, że ja widzę was. To jest dla mnie super.
Ja jestem również bardzo szczęśliwy, że anioły drogi znowu nas połączyły.
Gaumardżos!
Gała.
Bardzo.
Kolejny dzień marniutkich warunków zjazdowych, więc jedziemy na wycieczkę. Nazywamy tę Toyotę Hrumer. A to dlatego, że tak nazwała go Toyota. Ale fajny tank. Jak nazywa się miejscowość, w której się znajdujemy?
Scheta.
Mccheta.
Musiałam to <laughs> dobrze przemyśleć.
Mccheta.
Polsza.
Polsza.
Cracovia, Gdański, Widzew. Legia Warszawa.
Yeah.
Хорошо.
What, what footballers from Poland you know?
Tomaszewski, Grabowski, Lato, Deyna, Bonek, Szarmach, Gadocha, Lubański, Lato, Mili.
To jest niebezpiecznie. Trochę jakby urbex. Tu można wpaść, skręcić kark. Sofia, jak się nazywa ta twierdza?
Anauri.
Są magnity.
Aha. აი, gudauri.
Magnity z Gudauri.
აჰა.
Kolko to?
პიატ ლარი, პიჩი ლარი. აი, აზნაური და ანანური.
Taki to ja wezmę. A za karty ile?
დესინჩ ლარი.
dziesięć?
და.
Jak ja uwielbiam brzydkie <laughs> maskotki. Gamardżoba. Zmiana czapy na papachy. I sorok lari, da? czterdzieści lari, czyli jakieś czterdzieści pięć złotych. Nasza wycieczka zajechała na bardzo ciekawy punkt widokowy. Tutaj jest taki rezerwuar, który w ładnym słońcu pięknie, piękny turkusowy kolor wody uzyskuje. No i zobaczcie, jak pięknie zwęszony jest biznes. pięć geli za zdjęcie w huśtawce. W tej chyba też. Trzy na koniku i pięć w serduszku. A nagrywanie za dara! <laughs> Kiedy jeździcie za granicę, trzeba bardzo uważać, żeby w takich turystycznych miejscach nie naciąć się na, no, na niepotrzebne koszty po prostu. Ja tego nigdy nie robię.
Jako że w podróży najważniejsze to mieć lokalnego przewodnika, witamy na pokładzie drugiego Mariana. Mariano Italiano! <laughs> Siemano.
To jest, to jest jedyne haczapuri, które jest otwarte od góry, tak?
W takim kształcie, no.
I to jest wpływ tureckiej, tureckiej kultury, bo Turcy mają pitę, czyli też taką
Mhm, tak.
A tutaj jak chcemy zadzwonić do Billa, to tym.
łódeczkową właśnie.
Khinkali House. Otwarty dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. To to jest piękne, kurczę. Pięć osób zjadło i napiło się za siedemdziesiąt złotych włącznie. To jest czad. Nie znam innej stolicy, w której atrakcję stanowi wodospad. Mtacminda nazywa się to wzgórze z fantastycznym widokiem na całe Tbilisi, z fantastyczną panoramą. Wjechaliśmy funikularem, to wracamy z buta. A to piekarnia. Czacza nie wybacza. Dzisiaj w Gruzji Dzień Matki. A, a to jest matka Gruzja. Co za jak tam zakup biletów?
Biuro jest czynne od dziesiątej, jest dziesiąta osiem i nikogo nie ma.
I biuro jest nieczynne.
Hello! Excuse me!
Dlaczego warto przyjechać do Gruzji na narty? Bo to jest jedna wielka przygoda. Nie wiesz, czy okienko, które ma być otwarte od dziesiątej, będzie otwarte od dziesiątej. Co będzie dostępnego do zjeżdżania? Czy w ogóle będziesz w stanie wyjść z hotelu, bo pracowników zaskoczą opady śniegu? Przygoda! Przygoda! Dziesiąta osiemnaście. Wciąż czekamy.
Gdziebuś się tutaj trochę denerwuje, a ja wcześniej odrobiłam pracę domową i poczytałam o tym, jak się jeździ w Gruzji i to nie jest nietypowe, że biuro było y, nieczynne od dziesiątej, chociaż miało być czynne, bo wszyscy piszą, że właściwie to nie wiesz, kiedy będzie otwarte i godziny napisane mówią jedno, a rzeczywistość pokazuje drugie. Także myślę, że z tego wynika mój spokój, że po prostu byłam na to przygotowana. To jest it's a part of experience.
Nie no, dlatego ja mówię, że...
Dzięki temu wiemy, że nie jesteśmy w Austrii, jesteśmy w Gruzji. Tu jest większy luz.
Dlatego mówię, że przygoda jest argumentem, ale uzbrójcie się w cierpliwość.
Ja myślę, że jedzenie y, rekompensuje to, na przykład dla mnie. Żeby coś za coś.
Kocham Gruzję całym sercem, ale to trudna miłość i piękny test cierpliwości.
Który przegrywam.
<laughs> Właśnie chciałam dodać, że idzie ci umiarkowanie.
Ja jestem też kwiatem lotosu na tej tafli jeziora. Jest z nami silna reprezentacja zachodniopomorskiego.
Niestety nie mamy jak przetestować wszystkich tras, bo generalnie spora część wyciągów stoi ze względów pogodowych.
Trudny czas pogodowo trafiliśmy.
No więc myślę, że zupełnie inne byłoby to doświadczenie, gdybyśmy mieli słonko i mniej mgły yy, i gdyby może trochę <laughs> lepiej wyratrakowali, ale to już tak przy okazji.
Puch jest głęboki i ciężki.
Jest tak, że te stoki nie są ratrakowane nad ranem, tylko wieczorem. A że całą noc padało, no to teraz jeździmy głównie po takim świeżym śniegu, nieuklepanym przez ratrak. No i jeździ się dzisiaj trochę trudniej niż na przykład przedwczoraj się jeździło. Miałam taki pomysł, żeby przynajmniej jeden dzień mm, skorzystać ze skiturów i wejść na y, taki fajny szlak, który prowadzi do klasztoru. E, słyszałam, że tam jest bardzo ciekawie, można porozmawiać z mnichami, którzy w nim mieszkają, ale niestety e, zostało mi to odradzone. Pan w wypożyczalni powiedział, że co prawda może nam zorganizować przewodnika, nie ma z tym problemu, ale przez najbliższe cztery pięć dni jeszcze oceniają, że jest zagrożenie lawinowe i zdecydowanie nie rekomendują tego typu wycieczek. A że wyjeżdżamy już jutro, <laughs> no to cztery pięć dni oznacza dla nas, że następnym razem.
O, sorry. <laughs> Jesus Christ. Te się nie otwierają, te się nie zamykają. No.
Zima?
Zima zaskoczyła Gruzinów.
<laughs> Dokładnie to chciałam powiedzieć.
I chyba, chyba mamy dla tego zrozumienie. Natomiast Gudauri jest świetną miejscówką dla tych, którzy lubią jeździć poza, e, poza szlakiem. Tych freeride'owych e, możliwości jest bardzo dużo, tylko to też trzeba robić z głową, wiedzieć kiedy i gdzie. Żebym był troszkę bardziej doświadczony na nartach, to bym też się pakował głębiej w ten freeride, bo jednak warunki pomiędzy e, trasami są super. Chodźmy coś zjeść. Poproszę o recenzję barszczu.
Mm, jest przepyszny. Ma tyle dobroci, takie bogactwo warzyw i chyba trochę pietruszki i kolendry. Jest bardzo dobrze przyprawiony, cieplutki, tego mi było trzeba. Pysznie.
Kobe Bryant! Ludzie, ile tego śniegu!
Dobrze, na pytanie postawione w tytule tego filmu nie ma oczywiście prostej odpowiedzi. Można to próbować policzyć, czy finansowo wyjazd opłaca się bardziej niż zorganizowanie indywidualnie wyjazdu w Alpy. No ale taki czynnik jak koszt biletów lotniczych w dużej mierze będzie determinował e, wartość tego pakietu. Natomiast nieszacowalna <laughs> jest wartość tego, że jest się w innej strefie kulturowej, jest inne jedzenie, inny vibe. Przepraszam, że tak mrużę oczy, ale nie wziąłem okularów.
To jest, e, wiesz co, Misio, to jest wideo w stylu czego nie róbcie, to jest głupie.
Gudauri znane jest też z rzeczy ekstremalnych. Lub ekstremalnie głupich. Można tu jeździć w skuterze śnieżnym, na paralotni latać, heliski uprawiać. I nie chodzi o narciarstwo dla Heleny. Mokro mi!
Taki mądry człowiek z takim pięknym wąsem.
Gdy patrzę w twe nogi zmęczone jak moje. Jak jest zima, to musi być zimno. A jak jest zimno, to trzeba być przygotowanym na to, żeby dołożyć sobie warstwę. Wiesz, czym pachnie mi ta kurtka?
Czym?
Haczapuri.
<laughs>
Zostały nam cztery kawałki z obiadu niedojedzone. Nie ma, że się zmarnuje jedzenie. Jak podsumujesz Gudauri?
Warto absolutnie ze względu na kuchnię i na jedzonko, jest przepyszne. E, I warto ze względu na ludzi, bo są super przyjaźni, bardzo nas lubią, a my bardzo lubimy ich, więc wszystko się zgadza. E, no i generalnie wycieczki fajne można sobie zrobić, doświadczenie kulturowe, e, ciekawie jest tu, więc dlatego warto. Jeśli ktoś ma pokłady cierpliwości i wyrozumiałości, to uważam, że absolutnie warto, bo naprawdę jest gdzie pozjeżdżać, tych kilometrów można wyrobić sporo, ale z takim właśnie, ym, z taką rezerwą spokoju i cierpliwości trzeba podchodzić do, y, tych, do tego przygotowania stoków.
To co, gorąca czekolada?
O, ale zamknięte.
Gudauri to około siedemdziesiąt kilometrów tras położonych pomiędzy wysokością dwa tysiące dwieście a trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć metrów ponad poziomem morza. Jeśli będziecie mieli więcej szczęścia niż my, do dyspozycji będzie piętnaście wyciągów. Cena karnetu na jeden dzień to wydatek siedemdziesiąt lari, czyli na dziś około sto piętnaście złotych, a trzydniówka to dwieście lari, czyli trzysta dwadzieścia osiem złotych.
Hello!
Megatron.
<laughs> Co chwilę ciężko, nie ma ratraków, ale super, ale mega. <laughs> No baja. Bongo. Gdzie spróbuję swoich sił jako freerider. <laughs> Z umiarkowanymi sukcesami, ale wszystko w swoim czasie. No i jak jest? Gudauri obok gondolki, a tam gdzie znowu myśli, że, <laughs> że już teraz umie.
A w ogóle to, to, to za mną to jest nasz hotel i wjeżdżamy do niego na nartach, co jest mega zajawkowe. I dostaliśmy go od gruzińskiej organizacji turystycznej, co też jest mega zajawkowe. I pozdrawiamy serdecznie. G N T. Сколько стоит ekskursja na skidu? Skidu? sto lari dziesięć minut, dwieście lari pół godzinki, trzysta lari godzina. Może i giną narty ze, ski, ze narciarni, ale to jest hit.
Że podjeżdżamy pod same drzwi i tak samo wyjeżdżamy.
Proszę Państwa, dziesiąta dwie, a my już
Czekaj.
Na górze.
na wyciągu, już wjeżdżamy jako pierwsi goście tego krzesła.
Na górze.
No dobra, jest jeden kolo przed nami, ale może uda się go zestrzelić. Rozpoczynamy operację Oddech wieloryba. Cholera, wyprzedziła mnie ta zawodniczka. Muszę ją dojść. Mario Kart, Mario Kart, wii! To jest ten moment, w którym cieszę się, że przytyłem. Gonią mnie skubańcy.
Tylko ja i mój ratrak. I moje słoneczko. Ale
O mnie chodzi?
dogonić nie mogę. Mam poczucie, że doświadczamy tutaj pełnego przekroju doświadczeń, które są możliwe w Gudauri. Od y, czarnego śniegu i kamieni na trasie, przez mgły i śnieżyce, do przepięknego słońca i widoczności po prostu na kilometry. No i wspaniałych wyratrakowanych tras dzisiaj, także pięknie nas żegna Gudauri. Zasłużyliśmy sobie na tę, na ten warun dzisiaj.
Tutaj w lewo, tu skręcają osoby, które uprawiają sport uli.
Jakby ktoś was wywiózł i, i nie powiedział, gdzie jesteśmy, to jakbyście myśleli, gdzie jesteśmy?
Alpy!
Coś wspaniałego. Coś przepięknego. Ale nam dzisiaj wynagrodziła ta pogoda. Jak jest?
Gudauri!
I właśnie się doliczyliśmy, że kombinezon ma jakieś trzydzieści parę lat. Pięknie dziękujemy Martynie za ten czołg, bo bez niego naprawdę momentami byłoby nam tutaj trudno się poruszać. A jak dosypało śniegu, to byliśmy przeszczęśliwi, że mamy takie cztery na cztery, które przejedzie wszędzie. Także polecanko. Restauracja ze zdecydowanie najpiękniejszym widoczkiem i bardzo pysznym jedzeniem. Ile kosztowała benzyna, gdzie psie?
Tutaj?
Mhm.
Nie wiem, nie widziałem.
Ale w Gruzji ile płacili, płaciłeś?
trzy szesnaście lari. Co tam masz pysznego?
Czurczchele. Czyli y, orzeszki w soku z granata?
A nazwa chinkali wzięła się od tego, że jako pierwsza recepturę tego dania zaprezentowała Chinka imieniem Li.
Nieprawda.
Ten film powstaje prawie rok po naszych gruzińskich zjazdach i muszę przyznać, że kompletnie nie pamiętałem tych swoich chwilowych irytacji na stoku i poza nim. Zapytany, czy warto, odpowiedziałbym zdecydowanie tak, bo jestem człowiekiem zasilanym przygodami. Sezon w Gudauri trwa do końca kwietnia, dlatego tym mocniej zachęcam do rozważenia tego kierunku narciarsko. Za dziś serdeczne madloba i do zoba!